Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w serii D N A. Dla nowych osób chcę tylko Wam powiedzieć, kochani, że pierwsza seria jest to seria, która um, mówi o tym, że Bóg jest dobry i przyglądamy się Bożej dobroci pod różnym kątem. Akurat właśnie teraz jesteśmy w temacie łaskawości Boga, która wynika z Jego dobroci, a w serii D N A e, przyglądamy się takiemu zagadnieniu, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu dla naszego zbawienia, bo z tego wynika nasza tożsamość, e, o czym będę mówiła później. Ale żeby dobrze zrozumieć, e, co faktycznie wydarzyło się na krzyżu, potrzebujemy właśnie rozumieć temat łaski. Dlatego w drugiej serii e, badamy temat łaski, na razie w oparciu o dokumenty Kościoła katolickiego, a później w oparciu o Pismo Święte. Myślę, że już niedługo właśnie zaczniemy sobie sięgać do Pisma Świętego też w tym temacie. E, I słuchajcie, no dzisiaj jest podpunkt, który wydawał mi się być prosty, oczywisty, banalny, a jak go sobie tak um, dokładnie przeczytałam, to aż mam ciarki po prostu na całym ciele, e, bo jest to taka głębia, jest to taki ogień, że och, mam nadzieję, że, że Wy również to e, odczujecie i, i dostrzeżecie tą głębię w tym, co, co możemy tutaj przeczytać. Kochani, Katechizm Kościoła Katolickiego, dwa tysiące jedenasty podpunkt, czytamy tak. Miłość Chrystusa jest w nas źródłem wszystkich naszych zasług przed Bogiem. Łaska, jednocząc nas z Chrystusem czynną miłością, zapewnia nadprzyrodzoną jakość naszym czynom, a przez to ich zasługę tak przed Bogiem, jak przed ludźmi. Święci zawsze mieli żywą świadomość, że ich zasługi są czystą łaską. E, jest tu dużo smaczków, jest tu dużo e, ważnych podpunktów, które są głębią, więc myślę, że najprościej będzie, jak Wam to rozrysuję. Może taka forma <laughs> obrazowa e, ułatwi nam zrozumienie tego, o czym tutaj czytamy. E, zaczniemy sobie troszkę mm, w połowie. Mamy tak. Łaska jednocząc nas z Chrystusem. Czyli jest sobie Chrystus. Uwaga. To będzie e, bardzo poglądowa wersja, więc proszę się tutaj <laughs> nie oburzać, jak wygląda Chrystus. O, cyk. Na pewno jest uśmiechnięty. Mamy Chrystusa, tadam. Możemy tutaj narysować koronę, żebyśmy wiedzieli, że chodzi o Chrystusa, Króla Królów. E, i, I my jesteśmy teraz zjednoczeni z Chrystusem, czyli jesteśmy my. I teraz tak, żeby było, że my tu jesteśmy, to jesteśmy, powiedzmy, um, osobno narysowani, ale jesteśmy zjednoczeni łaską. No bo łaska jednocząc nas z Chrystusem. Więc to zjednoczenie, jejciu, jakby to narysować? Może o, może taką falką sobie połączymy rączki z Chrystusem. <laughs> Naprawdę jest to bardzo poglądowe, ale e, jak dojdziemy do końca tego rysunku, to myślę, że zrozumiecie, o co chodzi. Dobra, czyli mamy Chrystusa w koronie, jesteś to ty, jestem to ja tutaj i tutaj jesteśmy zjednoczeni, zjednoczeni łaską. Czyli uwaga, łaska, to jest łaska, jednocząc nas, łaska, jednocząc nas z Chrystusem, czynną miłością. Czyli czym nas e, ta łaska jednoczy? Czynną miłością. To jest spoiwo naszej relacji z Chrystusem, że jest czynna miłość. E, I to jest o tyle też ważne, że jeżeli nie spotykamy się z Chrystusem regularnie, jeśli e, nie trwamy z Bogiem regularnie, nie spotykamy się, nie trwamy w Jego obecności, to ciężko jest nam tego doświadczyć. Nie mówię, że tego nie ma, bo Bóg jest i Bóg cię kocha, ale ciężko będzie ci tego doświadczyć, że tutaj jest e, miłość i to jest czynna miłość. Zaznaczmy sobie, że ona jest czynna, czyli będzie jakby się ruszała. O, tak jakby ona, widzicie, widzicie te drgania miłości? To serduszko, ono jest czynne. Ono drga, ono jest aktywne. Czyli jesteś ty i ta aktywna miłość między tobą a Bogiem e, łączy was łaską. Czyli mamy jedno zdanie. I teraz co się dzieje? Ten fakt, że właśnie ta łaska jednoczy nas z Chrystusem czynną miłością, ten fakt zapewnia nadprzyrodzoną jakość naszym czynom. Czyli ja jakby myślałam sobie o tym, że to sprawia, że cała nasza osóbka, um, czekajcie, nadprzyrodzoną jakość, cała nasza osóbka w związku z tą, z tą, z tą relacją z Bogiem, tutaj, cała nasza osóbka mm, swoim istnieniem działa w sposób nadprzyrodzony. To jest niesamowite, ale zobaczcie, zapewnia nadprzyrodzoną jakość naszym czynom. Czyli teraz wszystko, co od ciebie wychodzi, wszystko, twój uśmiech, e, twój płacz, e, twoje przepraszam, twoje dziękuję, twoje ustąpienie miejsca, twoja modlitwa, to wszystko, te banały życia codziennego, to wszystko, co od ciebie wychodzi, e, jest, uwaga, w nadprzyrodzonej jakości. To jest nadprzyrodzona jakość. Rysuję, kochani, tutaj koronę.
Bo jak nadprzyrodzona jakość, to wiadomo, korona. Czyli zobacz, fakt, że e, dzięki łasce jesteś cały czas połączony właśnie tą czynną miłością z Chrystusem, tylko dzięki temu wszystko, co robisz, e, nadaje nadprzyrodzoną jakość twoim czynom. I teraz kontynuujemy wyjaśnienie, a przez to właśnie, dlatego właśnie te czyny stają się zasługą przed Bogiem i przed ludźmi. Tylko dlatego. Um, jak to można, czekajcie. A przez to ich zasługę tak przed Bogiem. Nie będę rysować tej zasługi, nie wiem jak to zrobić, <laughs> ale chciałam właśnie tym rysunkiem Wam wyjaśnić, um, że to jest jedyne właściwe rozumienie. Jest ono biblijne i to jest jedyne właściwe rozumienie wszelkich innych zasług w Twoim życiu. Czyli jeśli masz e, sytuację, że modlisz się za jakąś osobę i ona wyzdrowiała, to ta zasługa jest tylko i wyłącznie wynikiem tego, że Twoje czyny są nadprzyrodzone. E, znaczy mają nadprzyrodzoną jakość, tak jak tutaj czytamy. E, a dlaczego? No właśnie dlatego, że jest łaska. Jest łaska, która jednoczy Ciebie z Jezusem Chrystusem czynną miłością. Czyli ta czynna miłość jest spoiwem między Tobą a Chrystusem e, i właśnie w tej łasce Twoja jakość e, czynów, ale zarazem też jakość życia, no bo Twoje życie składa się z różnych czynów, tak? Więc po prostu Twoja jakość życia staje się nadprzyrodzona i dzięki temu właśnie e, możesz e, no, zbierać zasługi. Choć powiem Wam, dla mnie w ogóle mm, takie określenie zasługa, no mi się trochę źle kojarzy, nie wiem, może to jest kwestia po prostu jakiegoś bagażu doświadczeń i różnych nauczeń, które już mam za sobą, no mi się zasługi źle kojarzą. E, I tak sobie myślałam o tym, że jakby tłumacząc to troszkę jeszcze prościej, e, to jest kwestia tego, że po prostu kiedy jesteśmy właśnie w tej relacji z Chrystusem i kiedy ta aktywna miłość po prostu między tobą a Chrystusem cały czas um, płynie w tobie, ona jest w tobie widoczna, to twoje serce też w związku z tym się zmienia. I dzięki temu, że twoje serce się zmienia, to e, po pierwsze postępujesz inaczej, zmieniają się twoje czyny, właśnie nabierają one tej nadprzyrodzonej jakości, a po drugie to uzdalnia ciebie, żeby widzieć zmiany w swoim życiu. Czyli jakby przekładając to na taki współczesny język, taki bardziej codzienny, um, to, że widzisz na przykład uzdrowienia, modlisz się za kogoś i widzisz uzdrowienia, to jest wynik tego, że nastąpiła zmiana w twoim sercu i twoje serce jest gotowe widzieć te uzdrowienia. E, bo Bóg je przygotował właśnie będąc z tobą w tej relacji, e, no, czynnej miłości. No więc kochani, no jaki to jest piękny temat. I jeszcze zobaczcie tutaj, Jest takie jedno kluczowe słówko, że właśnie czekajcie. Łaska, jednocząc nas z Chrystusem czynną miłością, zapewnia nadprzyrodzoną jakość naszym czynom. Zapewnia. Więc jeśli masz wątpliwości, a czy moje czyny też na pewno są w jakości nadprzyrodzonej, tak, bo łaska i relacja z Bogiem zapewnia, że twoje czyny są nadprzyrodzone. Więc warto się też zastanowić, jak żyjesz. Czy faktycznie, mm, no właśnie, czy, czy faktycznie niektóre twoje czyny są na miarę dziecka Boga? Czy może chciałbyś coś zmienić? No, ale to jest w ogóle odrębny temat. Ach, to jest właśnie życie z Bogiem. Czy to nie jest piękne? To jest wspaniałe i słuchajcie, ten temat właśnie, że nasze czyny i nasze życie po prostu jest przeniknięte nadprzyrodzoną jakością. W ogóle to słowo to jest też hit. Um, to jest właśnie coś, co mnie niesamowicie porusza do budowania królewskiego sposobu życia. Będę mówiła o tym w piątej serii. My jako dzieci Chrystusa, Króla, my jako dzieci Boga Wszechmogącego, no właśnie, dzięki temu, że mamy relację z Bogiem, możemy żyć po królewsku, nasze czyny mają nadprzyrodzoną jakość i to powinno nas wyróżniać w świecie. Nasze życie powinno właśnie świecić chwałą, powinno być odblaskiem, no właśnie tej relacji z Chrystusem. Ach, no i tak, taki temat na dzisiaj. To jest dopiero jakiś, wiecie, jakiś początek. Będziemy w to wchodzić dalej, w różnych seriach, pod różnym kątem, ale na dzisiaj chcę, żebyście mieli tą świadomość, że nawet jeśli masz jakieś zasługi e, u Boga czy u ludzi, to wszystko, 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 wszystko zaczyna się właśnie w relacji z Chrystusem, w Jego łasce, która Ciebie jednoczy, a Jego aktywna miłość e, działa w tej relacji, działa w Twoim sercu. Tylko i wyłącznie tak możemy patrzeć na zasługi. E, no, a to się nam przyda w kolejnych odcinkach też. No to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Was, błogosławię z modlitwą. Niech Bóg Was prowadzi. Amen.